Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a ten film będzie takiego rodzaju testem, mianowicie sprawdzimy, ile podarunków mistrza areny otrzymam za sześćdziesiąt parę walk na arenie. Początkowo miało to być sto, no i miałem prawie je uzbierane, w sumie już miałem, no ale w trakcie filmu pierw gra odmówiła posłuszeństwa, no bo przestała nagle działać, jakiś problem z serwerami, później mój internet miał problemy, no i pozbierałem po prostu przez dwa tygodnie z tego, co mi pozostało, do sześćdziesięciu, także zobaczymy sześćdziesiąt wejściówek na arenę plus te darmowe. Także myślę, że żadnego licznika robić nie muszę, no tych skrzynek nie będzie nie wiadomo ile, myślę, że na te prawie siedemdziesiąt walk, jeżeli otrzymam ze, no ze dwie skrzynki, to i tak już będzie sukces. Także jedziemy. Postaram się też wybierać takich przeciwników, żeby nie było niespodzianek na automatycznej walce. I przy okazji policzę, ile tych darmowych będzie, bo w sumie sam już nie pamiętam. Tak na co dzień raczej robię to wszystko na szybko. Od dawna mówiłem, że nie zależy mi kompletnie na P V P w A F K Arena. Także to już chyba jest czwarta walka. Teraz będzie piąta, szósta i siódma. Czyli łącznie będzie sześćdziesiąt siedem walk na arenie. No i zobaczymy właśnie, ile tych podarunków mistrza otrzymam. Na koniec oczywiście wszystko, co dostanę, otworzę, żeby nie było. No i po prostu teraz przyspieszę. Widzę, że mają słabe tutaj rankingi, więc z tymi powinno pójść bez problemu. Też już nie muszę tych licz-, tych walk liczyć. Jeżeli jakimś cudem bym tam przegrał, to po prostu odejmiemy odpowiednią ilość. Fajnie by było chociaż te sześćdziesiąt zrobić. Tak samo mi mówiliście, że macie tak samo jak ja. Czasami niespodzianki, że na przykład przegrywacie z przeciwnikiem o dwa miliony słabszym. No i mi też to się zdarza, także muszę uważać zdecydowanie. O proszę, tutaj jest jakiś z niskim rankingiem, ale ma cztery i pół miliona. W ogóle tutaj same mi się trafiły jakieś bestie, że tak powiem. To są po prostu pewnie gracze, których również nie interesuje P V P, no albo po prostu tacy, którzy skończyli grę i gdzieś tam w rankingu spadli. Przynajmniej tak się domyślam. Ten film powstaje też po prostu w oczekiwaniu na patch notesy, które powinny tak naprawdę niedługo się pojawić. No nie spodziewam się, że one będą jakieś znaczące. Ostatnio mieliśmy wiele nowych funkcji, także no nie ma co tutaj oczekiwać nie wiadomo czego. I tak twórcy ostatnio bardzo ładnie się spisują, także trzeba ich pochwalić. No ale patch notesy na pewno powinny być, no kończą się już eventy. No minęły już ponad dwa tygodnie od ostatnich patch notesów.
Więc myślę, że na dniach się coś pojawi na pewno. No na pewno będzie nowa postać, jak zawsze. Może w końcu będą nowe wierzchołki czasu. No bo tak naprawdę to nie jest żaden problem przenieść mapy z Podróży Cudów na wierzchołki czasu. Już raz to zrobili z opuszczoną kopalnią. No i gdzieś tam powstał pomysł ludzi, żeby zrobić właśnie trudne wersje wierzchołków czasu. To by było według mnie ciekawe. No ale musieliby to jakoś sensownie rozwiązać, bo domyślam się, że jeżeli dla wszystkich by wypuścili wersje trudne, no to tych nagród by było za dużo, a jak wiadomo twórcy w żadnej grze nie lubią za dużo rozdawać za darmo. A tak swoją drogą to nie dostałem jeszcze żadnego podarunku, także zobaczcie, jak ciężko to dostać. Mam wrażenie w ogóle, że obniżyli to i w komentarzach pisaliście mi, że też to zauważyliście. No kiedyś potrafiłem dostać nawet dwie dziennie, dosłownie z pięciu walk. I tak było przez przynajmniej pół roku. No a później coś się zepsuło. No przynajmniej parę w miesiącu dostawałem, a teraz zdarza się, że przez miesiąc nie mam kompletnie ani jednej. Tutaj myślałem przez chwilę, że przegram, bo dosyć mocna drużyna. Tutaj już wkraczamy na takie właśnie trudniejsze. Coraz mocniejsi są. No i tak jak mówię, na P V P kompletnie mi nie zależy. Jedyny okres, w którym staram się, to tam wiecie, te nagrody sezonowe. A tak to raczej na luzie po prostu robię sobie walki dosłownie tak jak teraz. Wybieram najsłabszych, po prostu żeby wygrać i żeby mieć szansę na skrzynkę. No żeby być w topce, nie oszukujmy się, trzeba wydać pieniądze. To nie jest gra, którą, w której w sumie wygracie taktycznie z topką, no bo tam po prostu ludzie mają od trzydziestu czterdziestu poziomów wyżej od was. Wszystkie postacie na pięć gwiazdek, no i nie obejdziecie tego umiejętnościami. Choćbyście nie wiem jak się starali. Trochę wolniej teraz idzie, bo muszę odświeżać. Tak jak widać, trafiają mi się same dosłownie jakieś dzikusy, stopki już. Ósme miejsce tam widziałem mam. Zawsze na dole według mnie powinno być tak jak w wielu grach, że powinien być jakiś bardzo słaby przeciwnik na dole, żebyście, wiecie, mogli sobie szybką walkę zrobić, a nie mi się pokazują tutaj sami właśnie po cztery i pół, po pięć, siedem, po prawie siedem milionów nawet. Tam jakiś Polak swoją drogą był, pozdrawiam. Jeżeli oczywiście to oglądasz, bo nie wiem. No tutaj już za mocniej, może tego spróbujemy.
Żadnego podarunku mistrza areny jeszcze nie ma, nie? Po prostu... No, ewidentnie coś zmienili. To nie było tak na pewno. Też nie mówię, żebym miał otrzymać nie wiadomo ile, że dziesięć czy coś w ten deseń, ale no chociaż jeden czy dwa byłoby miło, prawda? Jeszcze trochę tych walk mam, więc szansa jest, ale no z tym tutaj wolę nie ryzykować. Jeszcze tam Ferael był. Jeszcze się okaże, że zaraz topkę będę miał, z której zaraz mi już widzę w ogóle te ataki, nie? Mm, na drugi dzień zaraz będę miał pięćdziesiąt ataków i spadnę z piątego miejsca pewnie na czterdzieste ze zemsty. Bo widzę, że atakuję niektórych po kilka razy. Czy ja mam z tym szansę wygrać? Chyba mam, nie? Nie spróbujemy. Nie mam, czyli walk będzie sześćdziesiąt sześć wygranych. To jest właśnie ryzyko. Także więcej nie ryzykujemy zdecydowanie. Obniżamy sobie tylko szansę na podarunki mistrza. Następnym razem zrobię tego więcej. Myślę, że około stu, tak jak pierwotnie planowałem. Oczywiście taki film ukaże się w ciągu dwóch miesięcy, bo tyle zajmuje zbieranie. No chyba że dostanę trochę z astrologa. To wtedy pewnie szybciej. No prawdopodobnie, nie oszukujmy się, skończy się to liczbą zero, także zdecydowanie nie musiałem robić żadnych liczników. Ale teraz zobaczycie, jak ciężko to dostać. Przynajmniej obecnie. No, tutaj sporo muszę odświeżać. Tego chłopa to już atakuje <laughs> chyba, nie wiem, dziesiąty raz. Niektórzy właśnie widziałem, że wklejają na Redditach, jak jedna osoba ich atakuje po trzy, cztery razy. To ciekawe, co powiedzą na dziesięć. Ale to jest w celach naukowych, także mam wybaczone. No nie, no nie będę ryzykował. Mogliby mi pod koniec dać właśnie jakichś słabszych ludzi. No pięć milionów sami. Czy ja z tym mam szansę? Chyba że mam, nie? Ulmus. Myślę, że to nie jest zbyt dobra postać. Na P V P przynajmniej. Dobra, osiem walk.
Trochę dużo tutaj na tym filmie gadam, ale no, coś trzeba mówić. Mm, ciężko mówić o innych rzeczach, skoro robię arenę i tak naprawdę przez jakieś dziesięć minut lub więcej robię ciągle to samo. Ale tak jak uprzedziłem na początku, ten film to jest takiego, taki swego rodzaju test. Dobra, jeszcze cztery walki. Zobaczymy, co nam się tam uda zrobić. Trzy, no będzie zero, nie oszukujmy się. Chyba że na koniec jakaś ostatnia magiczna skrzynka wypadnie. Czyli będzie sześćdziesiąt sześć walk, jeżeli ta się uda. No czyli podsumowując, na sześćdziesiąt sześć wygranych walk otrzymałem, uwaga, zero, kompletne zero podarunków mistrza areny. No co jest trochę przykre. To tylko pokazuje, jak ciężko to obecnie dostać. No według mnie kiedyś było o wiele, wiele łatwiej. Ja tutaj nie mogę zrobić. Chciałem jeszcze na koniec wam może, żeby zadośćuczynić, że żadnej skrzynki nie ma, podnieść poziom kryształu rezonansu. I chyba zrobimy to na fulla od razu. Tak, możemy. Dobra. Czyli teraz czternaście tysięcy esencji kolejne. Dwa poziomy jeszcze, no zbieram znowu summony. Trochę ich już tam nazbierałem, bo jakieś czterdzieści, sześćdziesiąt, no co jest małą liczbą, ale wiecie, powolutku do przodu. Tutaj sobie jeszcze odbierzemy na koniec. No i to by było na tyle tak naprawdę. Dziękuję oczywiście wszystkim, którzy to obejrzeli, chociaż wynik tego filmu, tego testu jest tak naprawdę bardzo przykry. Powinni, nie wiem, tak według mnie kiedyś ta szansa była większa i tak powinni zostawić. W każdym bądź razie podsumowując, na sześćdziesiąt sześć wygranych walk, zero podarunków mistrza areny. Także ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia wszystkim, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.